Sí.
No, proszę Państwa, zwiedzam następną posiadłość. Tak wygląda z przodu, droga nowoczesna, szybkiego ruchu. A tutaj jest, zobaczcie, jak równiuteńko. To jest właściciel. Buenos dias.
Buenos días.
Buenos dias.
Buenos días.
Ja, i zobaczcie tutaj, o. Wszystko Wam pokazuję, zanim przejdziemy do domu. O, teraz lepiej, bo tam palca trzymałem.
Acá vista panorámica.
Panoramika, ok.
Acá.
O, panorama, proszę Państwa, tam jest bardzo dobrze wszystko widać.
Panoramic big. Yeah.
Tak. Wszędzie spokojnie, cisza.
Qué paisano.
Polaco.
Ja soy Polako. Ja. Troszkę się hiszpańskiego nauczyłem. Proszę Państwa, najpierw ziemię zobaczymy. Let's go around. House for sale. Dom do sprzedania. Proszę Państwa, ile on chce. Posiadłość jest naprawdę bardzo ładna. Zobaczcie sami. O, idziemy dookoła, razem z Wami idę. Na razie to popatrzcie, jak jest wygląda tutaj. W ten sposób robią. O, i zobaczcie. No nie jest to duży obszar, ale nie tak
Ah, sí.
20 con 40.
mały. Zobaczcie sami.
The property
To nie są hektary, nie?
is 20 for 40.
20 meters 40.
420.
Aha, 20 metrów szerokie, a długie 40 metrów. No to też to nie tak źle. Zobaczcie, tu jest 20 metrów. O, kurki jakieś tu są. Tam za płotem to już nie jest jego. Ale tutaj dom z tyłu. To jest tył tego domu. Maybe we can go inside?
¿Podemos ir adentro? Sí.
Yes, we can go inside. Zobaczymy, proszę Państwa, w środku jak jest. No, ciekawy jestem za ile i zaraz zapytam cenę. Co myślicie? Podoba się? No mi się podoba, bez porządek, proszę Państwa. No jest porządek, jest dobra okolica, jest ciepło. Kto lubi wakacje w takim miejscu, no to jest dobry wypoczynek.
Abandonado nomás, por eso que
O. I zobaczymy tutaj, w
la casita. Pero nueva construcción es.
ten bok nie oglądałem. No, coś tu mają. Dach, no dachówka, proszę Państwa. Stół. Zobaczymy, co to za kafelki to są. No są kafelki. Zobaczcie, kafelki.
Jakie drzwi? Proszę Państwa, wszystko drzewo solidne.
Un enorme baño.
O, zobaczcie. Jakie piękne drzwi.
Lo que falta limpieza nomás porque abandonada la casa.
O, podłoga. Zobaczcie, to jest przedpokój.
Vamos a limpiar dentro de poco.
Łazienkę zobaczymy. To nie jest łazienka, to jest... Co to jest? Dosyć duże, ale no. A to jest tak jakby, proszę Państwa, jakaś przechowalnia czegoś.
Estaba el baño, ¿no?
No, duży pokój. Z tego można piękny pokój zrobić, tak. No jest taki pokoik, tylko nie skończony, bo nie używają to. Ale drzewo, proszę Państwa, drzwi solidne. Góra dopracowana, wszystko fajnie. No drzwi te też są fajne. Idziemy dalej. O! Tam na zewnątrz chyba już wyjście, a tutaj łazienka. Łazienka. To jest bardzo duża łazienka, duża. Ale łaźni nie ma. Można zrobić łazienkę. Na pewno. Lustro jest, to dobrze. No, okno piękne, drewniane, tam jakieś mają sprzęt. Więc jeden pokój tylko skończony.
El equipo ahí, ¿no?
Sí.
Equipo.
How much the price of the house?
It's $27,000.
To kosztuje 27 tysięcy dolarów. No, proszę Państwa, dlatego, że okolica jest bardzo ciekawa. Tu nie jest bezludzie. Wszędzie są ludzie. <laughs> Nie bezludzie. Mieszkają, mają posiadłości. No, dziękuję za uwagę. Napiszcie, co ty myślicie. Nara.